Cześć, dzisiaj krótki poradnik o tym, jak przygotować tahini, czyli pastę, którą na przykład można wykorzystać do humusu, ale nie tylko, bo jest to też fajna baza na przykład do wszelkiego rodzaju koktajli i przepisy na takie również znajdziecie na Kotlet T V.
Przygotowanie pasty tahini jest tak naprawdę bardzo, bardzo proste. Na początku na suchej patelni prażę sezam. Pamiętajcie, by sezamu nie przypalić, jest drobny i łatwo to uczynić, a wtedy pasta tahini będzie gorzka. Więc warto przemieszać ten sezam na patelni, tak aby równomiernie się uprażył. Kiedy w całej kuchni już będzie pięknie pachnieć sezamem, wtedy sezam przesypuję do miski, dodaję do tego trochę oliwy i całość miksuję blenderem. Na początku może się Wam wydawać, że nigdy to się jakby nie zblenduje. Zajmuje to kilka minut, ale naprawdę zobaczcie, że warto. W razie potrzeby możecie dodać jeszcze trochę oliwy. Gotowe tahini przyda się do wielu potraw, a także do popularnego humusu. Więcej przepisów znajdziecie na w w w kropka kotlet kropka t v.